Siema, siema, witam was w kolejnym odcinku, w którym będziemy dzwonili do paru różnych osób i wkręcali ich w tematy związane z Fame M M A. I może być całkiem nieźle, bo zadzwonimy do mojej mamy, do Lexy, do włodarzy i tyle. Więc jeśli chcecie więcej takich odcinków, to zostawiajcie łapy w górę. Ja będę wiedział, że wam się podoba, komentarze i zaczynamy, żeby nie przedłużać. Dobra, zatem niech pierwszą osobą będzie Lexy, do której zadzwonimy i którą będziemy próbowali wkręcać, że chcielibyśmy, żeby została ring girl. Kompletnie nie mam pojęcia, czy to wyjdzie, bo to jest absurdalny pomysł, no ale spróbujmy.
Hello.
Siema.
Siema.
Co tam?
Nic, zaczynam oglądać zaraz Euforię chyba, co?
Słuchaj, mam sprawę do ciebie.
No.
Ja wiem, że to, to zabrzmi jak absurdalny pomysł, ale jakbyś to rozważyło, to by było zajebiście. A więc propozycja jest taka, żebyś była ring girl przed moją walką.
Ja pierniczę, no chyba was pogrzało w ogóle.
Ale nie chodzi, słuchaj, nie chodzi o całą galę, wystarczy przed moją walką. Wiesz, jakby to naprawdę takiego boosta dodało, jakbyś tak wiesz.
Marcin, I would look like, I would look so stupid. <laughs> To by było takie głupie, Marcin, no co ty?
Jestem w stanie oddać ci część z mojej gaży.
No co ty, ja nie chcę hajsu, ale...
No wyobraź sobie na przykład, że wychodzisz z takim numerem i wiesz, i obchodzisz ten oktagon i później się bijemy z Kacprem.
Runda pierwsza.
No poza tym to wtedy też by ci załatwiło wejście na galę, bo nie wiem, czy gala będzie z udziałem publiczności.
Marcin, to jest upokarzające.
Nie dam rady, ja nie dam rady dłużej. Nagrywam odcinek. <laughs>
Ja pierniczę. Tragedia, nie, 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 nie.
A, więc miłego wieczoru życzę.
Thanks.
Pa, pa.
Bye.
E, no dobra, więc wiemy już, że Lexy nie zostanie ring girl. Dobra, kolejną osobą będzie moja mama, do której zadzwonimy i którą będziemy próbowali wkręcić, że będę bił się na gołe pięści. Jakby moja mama jest przerażona trochę jakby w ogóle tematem walki.
Cześć.
No hej.
A ty co tam?
Dobrze, wszystko, siedzę w domu. Słuchaj, potrzebuję rady.
Co? No.
Rozmawiałem z Wojtkiem Golą. Jest pewien problem. Przez to, że nie dogadaliśmy się z Kacprem w sprawie catchweightu i tego, do jakiej wagi mamy się bić, to oni powiedzieli, że takie rozwiązanie jak na tą chwilę nie wchodzi w grę i jedyna możliwość, żeby odbyła się ta walka, to jest zmienienie zasad.
No. To znaczy?
No, żebyśmy musieli się bić na gołe pięści bez sędziego.
Bez sensu. Nie uważam.
Do odciny, kto pierwszy dostanie strzała takiego nokautującego albo, nie wiem, stanie mu się jakaś krzywda, ale sędzia, że nie będzie mógł nas rozdzielić.
Nie. Nie. Wiesz, uważam, uważam, że nie.
Oni powiedzieli, że mi dorzucą.
To nie jest kwestia pieniędzy, Marcin.
Czemu? To jest kwestia pieniędzy.
Dlatego, że... Nie, bo Kacper jest rąbnięty. To jest...
Jeszcze padła propozycja, żeby bić się na maczety, ale albo kije baseballowe.
Nie, nie. No, no to wiesz co, chyba wygłupiałeś, nie?
Nagrywam odcinek.
Jesteś nienormalny, wiesz co, ty mnie kiedyś do grobu wprowadzisz, wiesz?
Miłego dnia, mamusiu. Zostało nam jeszcze trzech włodarzy Fame M M A, tylko że oczywiście żaden nie odbiera. Oprócz Wojtka Goli, do którego jeszcze nie próbowałem dzwonić. Rozkoszna pora, Wojtek Gola. Dzwonimy i będę go wkręcał, że chciałbym <laughs> wylecieć helikopterem. Co są w ogóle absurdalne pomysły.
O, proszę, proszę.
Siema, siema.
Witam, witam, panie Marcinie. Co tam słychać?
A dobrze wszystko. Za wyjątkiem jednej małej sprawy, ale o tym zaraz. A u ciebie?
Dobrze, u mnie bardzo sympatycznie.
Uznałem, że z, z takim przytupem tą walkę robimy i ja bym chciał wlecieć na nią helikopterem.
Wiesz, czym jest problem? Trzeba pozwolenie mieć na lądowanie i tak dalej, pamiętaj.
No wylądujemy przed hotelem, tam będą czekały kamery, ring girls i tak dalej, one mnie odprowadzą, wiesz, będą na przykład szampany Dom Perignon za mną szły, e, takie świecące.
No, pomysł jest super, ale...
W ogóle nie no, to, to, to wiesz, to na początku to był jeszcze bardziej zwariowany pomysł, chciałem wjechać, wlecieć tam z tygrysem, e, z tygrysem na smyczy dojść do tego oktagonu, no ale, ale to, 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 już, to już menadżer mi powiedział, że to odpada raczej, bo to głupi pomysł.
Nie, moim zdaniem, moim zdaniem... Rafała to zwierząt. Wiesz co, bardziej, bardziej... Zadzwonię do jeszcze do Rafała, przegadam z nim, ale wydaje mi się, że będzie ciężko w chuj. Bo ja się znam na tym, bo chciałem robić licencję na helikopter. I gdzie?
O kurde, jak ty byś, jak ty byś helikopterem wleciał, yy, mnie podwiózł pod...
No dobra, nie mam jeszcze licencji, ale słuchaj, nikt nie da pozwolenia, przysięgam tobie.
No tak, a na dachu?
No co ty nie dać pozwolenia? Nic.
Nie no, Wojtuś, wkręcam cię, film nagrywam. <laughs>
A <laughs> ja właśnie mówię, że co tobie odbywało, stary. <laughs> Jakie tygrysy.
Tygrysy helikoptery! Dom Perignon!
Ja mówię, co jest w ogóle, co za, co za gościu, wiesz.
Dobra, Wojtuś, miłego dnia, miłego wieczorku.
No trzymaj się.
Pa, pa, hej. No dobra, no to Wojtek Gola załatwiony. Dobra, następną osobą będzie Boxdel, aka Masny Ben. Halo, halo?
Halo?
O, siema.
Co tam?
Słuchaj, bo rozmawiałem z Pawłem. W sumie to my możemy wpaść do tego Zakopanego.
No to wpadajcie, nie?
Ale będziemy mieli, będziecie mieli gdzie nas przenocować i tak dalej? No to spoko.
No.
Ty, a mam jeszcze jeden temat na szybko, możemy... Słuchaj, bo tak sobie pomyślałem, czy Masno mogłoby mi nagrać, nagrać piosenkę do wyjścia na fejmy.
Piosenka do wyjścia na fejmie?
No wiesz, jakieś takie...
Wiem, wiem, wiem o co chodzi, wiem o co chodzi.
W ogóle można by ten, można by pociągnąć jakiś temat, na przykład tak jak ostatnio e, Stiflera wnosili na e, trumnę, Ring Girls, to Masno mogłoby mnie na tronie wnieść na przykład.
Przyjedź i pogadamy o tym, nie? Bo to jest tak na grubo, to ci nawet nie mogę powiedzieć tak teraz ten, nie? Czy mamy w ogóle możliwość, nie?
Ale z tym tronem to przesada, myślisz?
Przyjedź, pogadamy.
No, znalazłem tą nutę. Straciłem ją i wszystko posypało się. Jak teraz o tym myślę, to aż przychodzi dreszcz, teraz nowy dres i nowy merc.
A, to jest to.
No stary, to jest piosenka o mnie. Ja bym chciał do tego wyjść. Albo do czegoś, co napiszecie.
No dobra, no to pogadamy.
A ile byście chcieli za nagranie takiej piosenki?
To kurwa stary, myślę, że nic nie byśmy od ciebie nie wzięli, to za coś takiego.
Zgrywam się, film nagry- nagrywam!
<laughs> Jesteś pojebany, stary.
Ja pierdzie. Wyobraziłem sobie twoją minę. No przyjedź, pogadamy, pogadamy.
A ty...
A ty nie myślisz, co za debil, no. Dobra, no to w, w kontakcie, hej, papa.
Nara.
To tyle w dzisiejszym odcinku, zostawiajcie łapy w górę, udostępniajcie, jeśli będziecie chcieli więcej takich odcinków, to też dawajcie znać, na razie, pa.